Z Ewangelii według świętego Marka. Napisał wam to przykazanie, dlatego że macie zatwardziałe serca. Chodzi o takie przykazanie, w którym Mojżesz zezwala na rozwód i Jezus tłumaczy stąd, skąd to przykazanie się wzięło. Wzięło się stąd, że ludzie nie umieli żyć bez prawa i że y, rozpatrywali całe swoje życie w kontekście prawa. Co więcej, y, to prawo funkcjonowało w rzeczywistości zatwardziałych serc, w których nie było prawdziwej miłości. Ewangelia Jezusa Chrystusa jest inna. W Ewangelii Jezusa nie chodzi o realizację prawa, tylko o odwagę kochania ponad własny egocentryzm, ponad własny egoizm. Do zobaczenia jutro. Jeżeli szukasz książki, która zatrzęsie Twoim światem i doświadczeniem Pana Boga, to zapraszam. Miłosierdzie, Serce Ewangelii. Książka dostępna na stronach wydawnictwa W A M i w dobrych księgarniach.